Yo, siemano, z tej strony Mikrow yt i dzisiaj nagrywamy Rayman Adventures. Mówiłem, że będzie Kontenik na serwer. piętnasta jednej jest równa. Widzimy się za chwilę, jak już się załaduje. Jesteśmy już nawet po y, cutscence, która była. Jesteśmy już. Tap the jump. Lecimy! Bum, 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 bum. Just you know. Lecimy złapać to jajo, jomy. Łapać to jajo. Co z niego się wykluje? Pierwszy stworek. Ui. Sorry za cięcie. Eee, ui, daje nam energię. Ui, padi, padi, pararara. I będziemy próbować dobić, żeby to było najlepsze. Łop. Wern. Od dzisiaj masz na imię Wern. Wern, Wern, dobra, cicho gad... Dobra, hold. Wchodzimy na level. Mm, czy ja mam wyciszone? Mam, dobra. Dobra. Da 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 da. Złapiemy wszystkie małaki. Opa, opa, Wielka moneta zawsze się przyda. Kurczę. Coś tam było. Mogę się nawet założyć, że coś tu jest. No. Co?
No.
Nie, nie jest. Mm, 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 mm. Bum, zlecieliśmy. Dobra, lecimy tu. I co tu jest? O, złota czaszka. Bum. No, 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 no. Ja tutaj lecę i tutaj. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Oh yeah. Bang, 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 bang. Złapiemy cię. Gdzie, gdzie, gdzie?
O, ui. Dobra. Idziemy złapać to. Bum. Subujcie kanał z dzwonkiem, aby nie przegapić żadnych kolejnych filmów i dla Reymana.
A czemu tego nie masz?
Czekajcie chwilę. Jesteśmy już z powrotem po króciutkiej przerwie. Co to jest? Wow. Dzięki, Wern. Jesteś spoko gościem. Lecimy, sorry za dźwięki w tle. Boom. Mm, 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 mm. Dan, da, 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 dan, bum, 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 bum. Rozwalamy i zbieramy. Wow, wygraliśmy! Da, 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 da. Czary mary. Wygramy to. Wow, dwieście klejnotów. Czyż to, to... Okej. Dobra, fajnie. Dobra. Teraz lecimy na szukanie. Boom. Jedz. No i chodź. Kurczę, co ja zrobiłem? Kurczę, wyszłem. Nie gadajcie, że mi Werna usunęło i straciłem tylko to. O, uff. Niestety się tak nie stało. Bum, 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 bum. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Musimy tu lecieć. Bum, bum. Muszę tu lecieć. Au! A to inna sprawa. Jeżeli ty jesteś takim koksiarzem. Frontalny atak! Atak frontalny. Nie bój się, nie bój się. Ja tutaj uwolnię cię. E, e. Także lecimy z tym koksikiem.
Ada, chcesz iść na dwór?
Widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie, bo weszły do mnie siostry. Czego nienawidzę.
Bum, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. Tam są kości, a zawsze gdy są kości, coś się kryje. O ty chamie w jeden. O ty chamie. Widzicie, schował się cwania. Bum, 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 bum. Uj, mamy sześć, sześć klejnotów. Mm, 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 mm. Zaprawdę powiadam, że jestem Rayman Adventure. Bum, bum, bum. Uj, mamy kotleta. Mamy dwa klejnoty i mamy plus trzy, czyli mamy sto dziesięć klejnotów. Pa, para, para. Adwa- histo- historia kompletna. Wkładamy cię do tego. Dobra, tam nie lubię cię już, bo ty mi nie chciałeś powiedzieć. O, dostajemy fajnego tego. New. Także bierzemy ją. O, ona nam daje. Mamy tylko sto metrów. Musimy mieć na razie. O, mamy sto dziesięć metrów. Musi być tu rodzinka. Na całym tym kwiecie jest rodzinka. Uj, fajnie. Dobra, tutaj jest coś. Myślę, że tym byśmy skończyli odcinek. Żegnajcie.